Drogi Robercie, jest mała różnica. Ja mam fermentację beztlenową, tutaj oto. To są zamknięte bioreaktory, jak zwał, tak zwał, nie? Tutaj. Prawdopodobnie się troszkę delikatnie podniosło. Tutaj na tej jedyneczce. Tutaj jest dwójeczka. W zasadzie przepuszczałem przez tego do tego. Jako kilka razy puszczałem, no bo akurat miałem gości i po prostu pytali się, o co to chodzi, więc im puszczałem. No to trochę gazu spalił. A tak ogólnie, no to jest taka sytuacja. Tutaj mamy jeszcze dwójeczkę. Moment, chwila, bo tutaj no włączę się. O, tutaj mamy dwójeczkę. Dzisiaj nie paliłem w piecu, nie? Więc jest mało. Tutaj było wczoraj, bo to już jest niedziela. Był gaz przefiltrowany i mam dwa zbiorniki. Ale prawdopodobnie, jako zależy, albo przepuszczę przez 3 albo 4 chyba. Mi się wydaje, że chyba 4 będzie najbardziej sensowne. I po prostu zrobię z czterech zbiorników po prostu próbę, ile będzie grzało się wody. No ale to jest przyszłość. A wracajmy do tematu, co nam nasz tutaj kochany kolega Robert powiedział. Jest różnica. Ja robię fermentację beztlenową, bez dostępu tlenu. Tutaj po prostu ta jedynka coś jest jakaś inna, nie? Widać, że się po prostu miesza. A tutaj, jako nie wiem, nie widać, nie? Nie widać, ile jest tego, ale to jest miesza to. Jest tak, tu jest beztlenowa, a Robert robi fermentację tlenową. I jeśli on by podłączył pompkę taką jak do akwarium i po prostu ona by duchała powietrzem, nie? To by uzyskałby jeszcze wyższą temperaturę. Bo temperatura robi się od natlenienia. Tu jest mój bufor ciepła. Nie wiem, czy komuś to coś na to potrzebne. A na drugie jest od mieszania. I według tych filmików, które ja oglądałem o kompostownikach, koło miesiąca temperatura powinna się utrzymywać. Ale jeśli temperatura byłaby ubierana, no to temperatura siłą rzeczy spadnie, nie? No bo Ileś nagrzeje, a później no ile się nagrzeje, tyle się nagrzeje, resztę no spalanie, no to nie jest energia, która po prostu jest znikąd, po prostu to jest energia, która się wytwarza przez natlenianie, nie wiem, czy nazwać substratu, czy to nazwać trawy. Po prostu trawa się natlenia i przez to, że jest fermentacja tlenowa, no po prostu się wytwarza ciepło, nie? Tak samo jak mówią, że no nie łączy się kupy konia i słomy, no bo może się zapalić, no bo niestety, ale ona się bardzo mocno grzeje. Także no mam nadzieję, że Robert takie wyjaśnienie sprawy Cię zadowala. Jeśli nie, proszę o kontakt pod filmem moim bądź twoim, no i jakoś to rozwiążemy, nie? Także ja teraz kończę. Dzięki za obejrzenie tego prawdopodobnie przydługiego filmu, bo już trwa 4,5 minuty. Mam nadzieję, że nie zaplątałem się po 10 razy. Dzięki, cześć, hej i do usłyszenia.